Te cześć, tu Horyzont. Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. Mamy wtorek i zapraszamy po porcję fascynujących wieści ze świata A I. Jakie tematy poruszymy? Kalkulator śmierci A I. Nie daj się nabrać. A I zmienia medycynę. Najbogatszy człowiek świata boi się A I. Claude prezentuje plan dla zespołów i aplikację na iOS. A I na wynos, czyli ciekawe linki do treści do zbadania poza newsletterem. Narzędzia A I, dziś tool dla studentów oraz narzędzia do pracy z modelami językowymi. Zacznijmy od pierwszego tematu. Kalkulator śmierci A I. Nie daj się nabrać. Twórcy modelu sztucznej inteligencji Life to Vec, nazwanego kolokwialnie kalkulatorem śmierci, ostrzegają przed pokusą poszukiwania aplikacji, która może przewidywać datę zgonu. Jak brzmi komunikat? Doniesienia nieprecyzyjnie przedstawiają możliwości naszego modelu. Dodatkowo wiele źródeł fałszywie podaje, że model jest publicznie dostępny w internecie. W sieci pojawiło się bowiem wiele aplikacji podszywających się, które są oszustwami. Jak wiadomo, oryginalny algorytm nie został udostępniony publicznie. Zespół ostrzegł, że oszuści stworzyli fałszywe strony internetowe imitujące chatbota, które nie mają nic wspólnego z ich pracą i służyć mogą wyłudzaniu danych. A są to dane wrażliwe. Chatbot Life to Vec do swoich obliczeń wykorzystuje wiedzę o dochodach, zawodzie czy wgląd w historię medyczną pacjenta. Fake strony proszą jeszcze o wprowadzenie danych adresowych oraz numerów kart kredytowych. Chatbot działający przy Duńskim Urzędzie Statystycznym zasłynął po tym, gdy do modelu wprowadzono dane dokumentacji zdrowotnej i demograficznej dotyczące sześciu milionów osób w wieku od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu lat. Około połowa uczestników zmarła w latach dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego. Naukowcy odkryli jednak, że Life to Vec przewidział, kto umrze, a kto przeżyje, z dokładnością do siedemdziesięciu ośmiu procent. Life to Vec jest niepublicznym chatbotem, ale naukowcy pragną upublicznić go. Obawiają się jednak wycieku danych, nieupoważnionego użycia w analizie ubezpieczeniowej, bankowej i szeroko pojętych skutków związanych z dyskryminacją oraz głębokimi konsekwencjami społecznymi. A ty, słuchaczu, gdybyś miał możliwość sprawdzenia w Life to Vec datę swojej śmierci, zdecydowałbyś się? Takie pytanie zadajemy w ankiecie. Zajrzyj na maila i wyraź swoje zdanie. MedGemini. Model A I dla medycyny. MedGemini należy do innowacyjnej rodziny modeli sztucznej inteligencji przeznaczonej dla placówek medycznych. MedGemini wykorzystuje zaawansowane algorytmy uczenia maszynowego do analizowania i rozumienia złożonych danych medycznych, oferując przełomowe możliwości w diagnostyce i interpretacji medycznej. MedGemini osiągnęło najlepsze wyniki w dziesięciu z czternastu postawionych mu zadaniach, będąc lepszym od innych wiodących modeli, na przykład modeli OpenAI, w niemal każdym bezpośrednim porównaniu.
Model MedGemini wykazał się również skutecznością w praktycznych zastosowaniach, takich jak analiza badań obrazowych, analizy filmów, generowanie opisów medycznych czy tworzenie skierowań. Na mailu znajdziesz link do badań, gdzie możesz zobaczyć, jak model zdiagnozował chorobę skóry na podstawie zdjęcia lub stworzył opis badania obrazowego płuc. Najbogatszy człowiek świata boi się A I. A dokładnie siódmy na liście najbogatszych Warren Buffett mówi: A I to dżin, który cholernie mnie przeraża. dziewięćdziesięciotrzyletni inwestor porównał rozwój sztucznej inteligencji do rozwoju broni nuklearnej podczas drugiej wojny światowej. Buffett mówił, że gdy stworzyliśmy broń nuklearną, wypuściliśmy dżina z butelki. Jak stwierdził, teraz jest podobnie i nie przypuszcza, aby można było znaleźć sposób, by wciągnąć dżina tam, skąd wyszedł. Inwestor wygłosił swoje uwagi na pierwszym dorocznym spotkaniu holdingu Berkshire Hathaway. Posłuchaj, co mówi o A I Warren Buffett. Link na mailu. Claude prezentuje plan dla zespołów i aplikacje na iOS. Claude, który był dotychczas dostępny dla użytkowników indywidualnych, od teraz może być wykorzystywany w zespołach. Plan dla teamów Claude kosztuje trzydzieści dolarów od użytkownika. To jednak nie wszystko, bo Claude od teraz będzie dostępny w formie aplikacji dla wszystkich użytkowników iOS. Oferuje tę samą intuicyjną obsługę, co wersja przeglądarkowa, w tym synchronizację historii czatów oraz obsługę aparatu i przesyłania zdjęć w celu analizy w czasie rzeczywistym. Czytaj więcej o nowościach w Claude. Link na Twojej skrzynce. To wszystkie donosy. Czas na to, abyś zerknął w wiadomość od nas, a tam oprócz narzędzi A I znajdziesz sekcję A I na wynos. Linkujemy tam dziś do pierwszego klipu muzycznego w całości wygenerowanego w Sora. Obejrzyj to wideo. Jest też robopies, który ćwiczy jogę, pokaz zręczności robota od Elona Muska i testy narzędzi A I, Rabbit oraz Humane. Pokazujemy też diabła morskiego od Agencji Zaawansowanych Projektów Badawczych Departamentu Obrony U S A i zapraszamy Was do wyrażenia opinii o naszym mailingu na samym dole wiadomości. Na dziś to wszystko w audio newsletterze, ale Ty koniecznie nadrób majówkowe wiadomości od nas oraz zerknij do dzisiejszej poczty. Do usłyszenia w czwartek.